Dalej. Podważamy ten punkcik, co tu jest. To jest zaczep od górnej części kolumny kierownicy. Z drugiej strony jest to tak samo rozwiązane. Dobra, dalej. Ściągamy tą tutaj skórę. Ona jest ino na zaczepy. To znaczy na zaczepy. No ona jest tak włożona na pichuja w sumie. Czekajcie chwilę, bo jedną ręką nie dam rady.
Jestem rybak, będzie branie, kocham te kluby i piękne panie. Wjeżdżam na banie, wściekły pies, mam taką pizdę, że gubię dres. Bez ciebie, kotku, to nie impreza, lubisz na ostro, pierdolisz meza i golisz jeża, za to masz plusa, lubisz się jebać i czujesz busa. Idzie na kurwia, fajne remiksy, pijemy wódkę, wrzucamy piksy, klubowe miksy, zawsze na propcie, jestem po wężu i w jednym dropcie, wjeżdża pizda, jak lew do cyrku, więc moja droga, zapomnij o byku, jest nas kilku, to nasza loża, czekam na alko i na węgorza, a ty się kręcisz jak koło fortuny, będę cię brał dzisiaj bez gumy, powód do dumy, bo dupy dajesz, u mnie jak zawsze na szósty zdajesz. Czekasz na ten szósty dzień, na drugi dzień jesteś jak cień. Czekasz na ten szósty dzień, na kacu wyglądasz jak cień. Nie możesz już doczekać, że balecik gdzieś porywa cię. Nie możesz już doczekać, że
Udało się, wyszło. I to jest na takich zaczepach. No. Dalej. Tutaj mamy, tutaj w tym miejscu, tutaj w tych miejscach po bokach mamy gwiazdkowe śruby, które też musimy zdemontować, wykręcić. A co do tego przycisku, to po prostu ten. Po prostu mówią, że trzeba wyciągnąć ten przycisk od bagażnika. Zaraz obalimy ten mit, czy to jest bardzo potrzebne, czy nie. Zaraz ogarniemy ten temat. Dobra, zaraz wrócę.